Przeprowadzając wywiad żywieniowy, pytam także o płyny, jakie dana osoba wypija, także o płyny słodzone. Często pytam panie, jakie płyny słodzone piją. Oczywiście odpowiadają nie, żadnych płynów nie piję, po czym mówią, piję colę light. Cola light jest produktem wysoko słodzonym, ale nie cukrem, tylko słodzikiem. Pijąc colę light można przytyć, dlatego że słodzik powoduje zwiększone łaknienie, głównie na produkty wysoko słodzone. Słodzik jest neurotoksyną, czyli toksyną naszego mózgu. Bardzo źle wpływa na neurony naszego mózgu i może powodować guzy mózgu. Osoby, które piją colę light, bardzo często mają wzmożone pragnienie, więc sięgają po kolejną kolę, mają większą ochotę na słodycze, więc sięgają po słodycze. Jeżeli chcecie kompletnie zerwać z napojami wysoko słodzonymi, to musicie też odstawić colę light, a tak prawdę mówiąc, lepiej raz na jakiś czas wypić szklankę zwykłej coli niż pić codziennie colę light, dlatego że jest o wiele bardziej niezdrowa niż zwykła cola.